What you're seeing here is water memory. You can do this experiment yourself just by showing an image to water for around thirty seconds and then freezing the water, and you will see a reflection of the image you showed it.
Woda utrzymuje pamięć, tak wygląda pamięć wody. Możesz wykonać ten eksperyment samodzielnie, wystawiając wodę na działanie jakiegoś wizerunku, a potem mrożąc tę samą wodę.
This proves that water holds memory, it has consciousness.
Otrzymasz odbicie obrazka, który pokazałeś wodzie, co oznacza, że woda ma świadomość.
This is because water can change its structure depending on the vibrations it comes into contact with.
Zmienia strukturę w zależności od wibracji tego, z czym wchodzi w kontakt.
This is where things start to get a bit crazy with words. Placing the word schizophrenia in water and then freezing it shows this image of a double-faced person.
Wystawiona na działanie słowa schizofrenia, a potem zamrożona, ukazuje podwójną twarz.
This proves that water is intelligent and is reacting to vibrations of the words.
Teraz rozumiesz tę zasadę, pomyśl więc, co się dzieje, kiedy pijesz Energizer o nazwie Monster albo pijesz z puszki z napisem śmierć.
Now that you understand this concept, what do you think happens when you are drinking Monster Energy? Or with cans which imprinted the word death? You are drinking crystallized water with the imprinted vibration of death.
Pijesz ustrukturyzowaną ciecz, która ma nazwę Death.
You are filling seventy percent of your body, which is water, with the vibration of death.
Składasz się w siedemdziesięciu procentach z wody i stajesz się wibracją śmierci.
Tap water is mixed with sewage and all sorts of toxins inside of these facilities.
Woda z kranu wchodzi w kontakt z kanalizacją i z toksynami, które napotyka na swojej drodze i chociaż usuwa się z niej większość tych toksyn, ogólna wibracja takiej cieczy jest wciąż bardzo marna.
Although they may remove some of the toxins from the water, the crystallized vibration of this water is still very bad. The ancients didn't just build beautiful water fountains for no reason.
W starożytności nie budowano pięknych basenów i fontann bez powodu.
They had a purpose of moving the water so that it restructures the vibration of the water.
Chodziło o wprawienie wody w ruch, na energetyzowanie.
Water is basically the internet of the earth. It has consciousness and intelligence.
Woda jest inteligentna, dlatego nie powinno się umieszczać koło niej na przykład urządzeń mobilnych.
This is why you should never place your car keys or your phone next to your water. The energy codes in my bio will allow you to